Zbieraj zioła ze mną. Dziś poznasz jedno z najcenniejszych majowych ziół, czyli czarny bez. Maj w tym roku nas nie rozpieszcza. Raz deszcz, raz słońce, a chłodne poranki wciąż dają o sobie znać, ale właśnie taka aura to idealny czas na wyprawę po kwiaty czarnego bzu, które zaczynają właśnie kwitnąć. Jak wygląda czarny bez? Rozpoznasz go po dużych, kremowo-białych baldachach drobnych kwiatów o intensywnym, słodkawym zapachu. Rośnie dziko przy drogach, polach, na skrajach lasów. Kwiaty zbieramy w pełni rozkwitu w suchy, słoneczny dzień, najlepiej przed południem, zanim słońce wypali olejki eteryczne. Dlaczego warto zbierać czarny bez? Bo to prawdziwy skarb ludowej medycyny. Działa przeciwgorączkowo, idealny przy grypie i przeziębieniu, napotnie i przeciwzapalnie, wspomaga oczyszczanie organizmu z toksyn, na kaszel, katar i zatoki, bo rozrzedza śluz i ułatwia oddychanie, i na odporność, bo wspiera organizm w walce z infekcjami. Pomaga także przy przeziębieniu, bólach głowy i zatok, gorączce, zapaleniu oskrzeli, grypie i co ważne, jest łagodny i bezpieczny dla dzieci. Zróbmy razem napar. Łyżkę kwiatów zalej szklanką wrzątku i parz pod przykryciem dziesięć do piętnastu minut. Pij dwa trzy razy dziennie, najlepiej z miodem i cytryną. Dawniej mówiono, że kto ma czarny bez pod ręką, temu lekarz niepotrzebny. Wierzono, że bez chroni dom przed chorobą i złymi duchami. A więc to co, pozbierasz te zioło ze mną? Daj mi koniecznie znać w komentarzu.